Anime to można określić dwoma słowami. Romans studentów. Myślę, że skoro bohaterowie to dorośli ludzie, to pewnie są dojrzali emocjonalnie, może będzie można zobaczyć ich odmienny punkt widzenia na pewne sprawy. Historię tej serii stworzyła autorka Toradory. Nadzieja, że będzie dobrze. Czy płonna? Okazuje się, że niestety tak. Fabularnie zaczyna się dość dobrze. Tada Banri to młody student, który dostał się na kierunek prawniczy w Tokio. Jednak przez przypadek zgubił się podczas podróży na spotkanie organizacyjne pierwszego roku. W szczęściu, a może nieszczęściu, wpadł na innego zagubionego studenta, Mitsuo Yanagisawę, z którym o dziwo od razu nawiązał nić porozumienia. Obaj jakimś trafem docierają na miejsce, ale jak na złość czeka ich niemiła niespodzianka. Przed nimi wyrasta piękna dziewczyna, która bukietem róż uderza w twarz Mitsuo. Chłopak wyjaśnia Banriemu, że ta niewiasta to Kaga Kouko, jego przyjaciółka z dzieciństwa. Złożyli sobie kiedyś przysięgę, że się pobiorą, jednak Mitsuo, chcąc od niej uciec, złożył papiery na tę prestiżową uczelnię. Ale niestety jego misterny plan się nie powiódł, gdyż Kaga również ma zamiar studiować na tej samej uczelni co on. Zacznijmy od cech protagonistów. O dziwo nie są to postacie zbyt rozbudowane pod względem charakteru. Mimo jednego faktu, który nadawał sens Banriemu jako głównemu bohaterowi, nadal pozostawał on płaską postacią. Często wręcz irytowało mnie, jak jego słabość jest przyczyną dram. Niestety, chyba jedyną interesującą rzeczą była jego przeszłość. Aczkolwiek zbyt ambitny pomysł na nią to to też nie był. Czas na Kouko. Jest to chyba jedna z najgorszych tsundere, jakie miałem okazję spotkać. Irytująca, wyniosła, uparta. Często postępowała bardzo głupio, jakby jej bezgraniczna miłość do Banriego upośledziła jej decyzję i przysłoniła trzeźwe myślenie. A w ostatnich odcinkach zachowywała się tak idiotycznie, że przechodzi to ludzkie pojęcie. Mitsuo wydawał się najnormalniejszą osobą spośród całej obsady postaci, a nie sorki była jeszcze Nana, ale niestety z niewiadomego powodu twórczyni postanowiła uczynić z niego tchórza, uciekającego zawsze, kiedy był w stanie zagrożenia. Co do panny ultradźwiękowej, to mogła wkurzać większość osób, ale sądzę, że bardziej by pasowała do Banriego niż Kouko. Czasami zachowywała się tak, jakby była doświadczona życiowo i chciała strofować Banriego. Ba, nadwalnęła focha. Jednak mimo wszystko była dość pozytywna, a przynajmniej ja tak to odebrałem. Nana potrafiła myśleć najbardziej trzeźwo spośród wszystkich i była najbardziej barwną postacią spośród postaci pobocznych, co niestety nie jest żadnym wyczynem. Potrafiła często sprowadzić Banriego na ziemię i wydawała się najbardziej doświadczona spośród wszystkich. Była ostra i bezpośrednia. Nie owijała bawełnę, co czyniło ją wyrazistą.
Co do Lindy, to istnienie jej postaci miało o tyle sens, że dzięki jej relacjom z Banrim mieliśmy sporo dram, a także była to osoba, która miała podgląd sytuacji na zachowanie Banriego i wniosła ona coś do jego życia. W przeciwieństwie do głównych bohaterów, Youki była dość normalna i ogarnięta. Opiekuńcza i dobra, według mnie Banri nie zasługiwał na jej tak wielką dobroć. Mieliśmy też typowego maniaka 2D, który jednak nie wyróżniał się niczym specjalnym. Trzeba przyznać, że wątek romansu rozwijał się błyskawicznie, być może zdecydowanie za szybko i nasza dwójka bohaterów natychmiastowo skończyła razem. Często zadawałem sobie pytanie, czy to nie za szybko, czy nie lepiej było trochę go wydłużyć. Jednak zamysłem tego anime było ukazanie nam trudów, jakie przeżywają pary, będąc w związku. Przez całe anime miałem wrażenie, że nasza dwójka bohaterów po prostu do siebie nie pasuje. Ona, dziewczyna z wyższych sfer, wygląd modelki, on, przeciętniak. Mówi się, że przeciwieństwa się przyciągają, jednak w tym przypadku nie wyglądało to naturalnie. Przez całe anime mieliśmy dość częste dramy, spowodowane najczęściej przez Banriego. Powinniśmy dostać romans pomiędzy dwoma studentami. I dostaliśmy. Z początku było to wyraźnie czuć. Życie studenckie także dawało o sobie znać. Jednak później romans staje się tak normalny, jak większość anime tego typu. Większość dram było powodowanych przez Banriego, ale z przykrością muszę stwierdzić, że były kompletnie potrzebne i nic nie wnosiły. A to raz Kouko robi Banriemu awanturę o to, że gdzieś wyszedł i mają gdzieś, nie odbierając telefonu, no bo chłopak nie może nigdzie wyjść, a jak już wyjdzie, to pewnie pieprznął go samochód albo stało się coś innego, więc nasza dzielna Kouko musi do niego północy wydzwaniać. Niestety, Banri wpadł w jej sidła, bardzo mocno zresztą. Całość powinna być normalnym romansem. Mówię tutaj z naciskiem na brak obecności żadnych nadprzyrodzonych istot. Niestety autorka postanowiła uraczyć nas drugą wersją Banriego, która jest chyba tylko po to, żeby wywoływać dramy, zresztą bardzo sztuczne. Generalnie wątek romansu między naszymi bohaterami jest nudny. Opiera się praktycznie na tym samym schemacie, o którym wspomniałem wcześniej. To jest Zazdrość Kouko, spartaczony dzień Banriego. Co ciekawe, już wątek postaci pobocznych był ciekawy. Zabiegi Mitsuo i jego starania były o wiele bardziej przyjemne w oglądaniu, a także jego problemy były bardziej ludzkie. Dość mocnym wątkiem, który miał uprzykrzać życie temu głównemu, były relacje Banriego z Lindą. Od stara miłość, która miała spowodować wiele dramatów i uczynić show atrakcyjniejszym. To, co w większej mierze uratowało to anime, był humor. Było dość sporo zabawnych scenek, przy których autentycznie można było się pośmiać.
Zakończenie było do bólu przewidywalne, ale kilka scen obecnych w nim podobało mi się. Kreska była zwyczajna, a animacja tragiczna. Zresztą aż tak mi nie przeszkadzała. Jednak jej nieudolność było wyraźnie widać. Muzyka praktycznie nie istniała, nie wpadała w ucho. A drugi opening był tak słaby, że aż więdły mi uszy, więc czym prędzej go przewijałem. Podsumowując, nie zrozumcie mnie źle. Anime ogląda się przyjemnie, jednak jest to kiepski romans. Niektóre sceny zaskoczyły mnie na plus i często byłem w szoku po tym, jak zobaczyłem, co się dzieje w danych odcinkach. Niestety większość dram jest wymuszonych, a bohaterów nie wyróżnia nic niezwykłego. A szkoda, bo po autorce Toradory spodziewałem się czegoś lepszego. Szkoda, że nie wyszło. Mówił dla was Szobu.